Na wczorajszej tygodniówce mieliśmy także segment między Sethem Rollinsem w towarzystwie Paula Heymana i Bronna Breakera, a Samim Zaynem. Sami Zayn był naprawdę bardzo zdenerwowany obecną postawą i działaniami Setha Rollinsa. Krytykował go, nazwał go hipokrytą, powiedział, że tak krytykował Bloodline, a teraz sam jakby chce przejąć nad wszystkim kontrolę, wszystko zdominować. Na co Seth Rollins oczywiście się oburzył i generalnie koniec końców doszło do tego, że powiedział, że Sami Zayn ma opuścić Monday Night Raw. Ma w ogóle z, te, z niego odejść i ma czas do zastanowienia się do końca Monday Night Raw. No i zakończyło się to tak, że na koniec Sami Zayn oczywiście tam, stamtąd nie zniknął, tak? Nie, nadal się pojawił po raz kolejny i został brutalnie zaatakowany, mocno tam obity przez Bronna Breakera. Czyli w sumie można by było powiedzieć niejako ochroniarza obecnego Setha Rollinsa. Także no zobaczymy, jak dalej to się potoczy. No Seth Rollins zyskuje coraz większe wpływy.